Witam Was w kolejnym odcinku z JasiuRa i dzisiaj pokażę Wam coś, bo dodali nowy update. I patrzcie, mamy tak, mam już za dużo, mam jedną postać też do przetestowania. Tak, mamy rangi, to musimy też obczaić, gdzie są. Mamy reward, też patrzcie, gdzie są, tu mamy, czekajcie, tu. I teraz o co z tym chodzi, że Wam tłumaczę. To jest tak jak w SpongeBobie, tylko w innym stylu. I dodali jeszcze 50, no to chyba też przetestujemy sobie. No i dodali rangi, gdzie... Patrzcie, dodali rangi. Jak wejdziemy sobie w jedną taką, a nie da się, no to weźmy sobie w shop. Nie wiem, znowu? Ej, czekaj. Okej, no co oni chcą znowu? Dobra, zobaczymy, czy też to się liczy jako ten. Czekajcie, czy też się też liczy? Bo ja zapomniałem, bo teraz, o właśnie, bo tu jeszcze mamy te postaci z pod koniec całego update'u, więc być może, bo, ej, bo czekaj, bo jak się, ej, chociaż nie, bo tak postaci się daje, więc ja mówię, bo oni jeszcze nie wiedzą, czemu tylko ja to dostałem, nikt więcej tego naprawdę nie dostał? Bo ja chyba w nocy się wytradowałem tą postacią i nikt tutaj tego nie miał. Okej. Dobra. Może niektórzy wiedzą o tej postaci, ale ja na przykład nie wiedziałem, co ona robi. Więc od razu już zaznaczam. Nie ma. Moglibyśmy wymienić się. Ty czekaj, nie. Ej, nie, to się nie opłaca. Kurde, za późno. Okej, no mamy trzy wampiry, więc coś czuję, że może być dobry tradzik, tylko... Ej, co? Co mi się pooglądasz twarz? Coś ci się nie... Co? Co? Co chcesz? Co? To. Chcesz to? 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 Co chcesz? Co? No pokaż. No, tu chcę... Ej, bo... Ej, co jest... Tobie coś się zbugowało, czy co? Dobra, poczekam sobie, jak coś się powie.
Nie wiem, dobra, idę. Co? Ej, znowu to! Oh my god! Oh my god. Oh my god. Co? Ej, dobra, chyba muszę do nich napisać coś. Bo jak to znowu kolejny widz, no to chyba są... Ej. Oni się znowu spotykają naprawdę w taki dziwny sposób? Oh my god. Jakby co, jesteś na odcinku, chodź zagrać. Jesteś na odcinku. Chcesz zagrać? Dobra, zrobimy mu prezent. Dobra, napiszę mu fre. Czekajcie, napiszę mu fry e. Fre. No dobra, zróbmy mu taki prezent, bo i tak tych wampirów to ja zdobędę kiedyś. Fre to... Zrobię mu prezent, co? Chciałeś, typie. Dyrygenty to sobie zostawimy. Nie wiem, o co z nim chodzi. Ej, znowu spotykam się z jakimś chyba widzem. Proszę. Nie no, chyba to jest najlepszy dzień, jaki mogłem mieć, bo ani razu nie spotkałem widza w grze. Ej, to chyba też było... Ej, taki przypadek chyba miałem te SpongeBobie, nie wiem, nie pamiętam chyba. Chyba też. Tego nie pamiętam, ale też miałem. I co, dodali te rangi? Dobra, dajemy od razu koszmar. Albo nie, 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 to dajemy, to dajemy. Żeby... To ja to dałem. I co dałeś? Dobra, i teraz tak, dajemy autoskipa, 2 speed. Ej, też bym mógł sobie kupić, ale nie. Dobra, i tutaj stawimy sobie go. Ej, ja zawsze to chyba robię na autoskipie, co nie? Tak nie przypada za tym. Uuu, stawił. Ty, jakby on mi zabierał hajs, Ale dobra, trudno. To jest mój widz, to mu pozwalam. Co nie? Sojusz?
U, sojusz, no dobra. Jeszcze mu zaraz pokażę, jakiej mam postaci, to będzie szał. O kurczę, no. Ej, bo właśnie nie wziąłem dyrygenta na tą mapę. On też jest bardzo dobry. Ale dobra, dyrygenta to na razie nie potrzebujemy, bo dyrygent do żadnego upgrade'u to w ogóle się nie zmienia nic, ja nie wiem. Dyrygent to chyba ma... A, bo Trade Master teraz mu ten, do Trade Mastera, okej, no to wiadomo, ale... Tak, to ja nie wiem, jaki mu upgrade zrobić. Okej, tu mamy, to tak sobie tutaj postawimy. Potrzebujemy też trochę hajsu dla nich, więc postawimy sobie tu dwa. Where Bunny, no no. Ja bym sobie postawił jeszcze tego, nie, tego, nie, tego. Ej, właśnie, bo ja nie wiem. Czekaj, bo ja chciałem ten. Ja nie chciałem go założyć, tylko chciałem tego. Kogo bym chciał? Dobra, kapłana postawię sobie. Kapłana postawię. Kapłana. Ale dobra, sobie tam. Ty czekaj, bo to jest podobieństwo. Patrzcie, diabeł na przykład taki modliś. Ty patrzcie, no ej, dobre w sumie, bo patrzcie. Okej. Werbuni i teraz pokażemy mu wszystko to, co mamy. Co? Please bonus. Please bonus. Aha! Ty czekaj, bo... Ej, nie, czekaj, jakby dwa cyfry. Nie wiem, czy mu dać, bo patrzcie, ja mam takiego jednego, to już go się nie da. Ej, ale czekaj, bo on też ma Ej, czekaj, bo on też ma go. No bo to nie jest mój. Co on gada, please bonus? He? Ej, coś mu się pomyliło, przecież ty masz. Aha, bo on myśli, że ma tak dużo postaci. Po co to robiłem? Nie wiem. Ej, dobra, ale okej. Nie wiem, czy mu dać, no bo patrzcie, mam dużo postaci, nie? Ja bym mógł dać mu tego, jak on się nazywa, no, dyrygenta też bym mógł mu dać, bo nie potrzebuję jednego, ale też na wymianę by mi pasowało. Ja nie wiem, czy mu da. Ewentualnie dyrygenta to bym mógł mu dać, bo ja widziałem, że on nie ma takie same postacie, więc... Znaczy Mityka też ma, ale nie ma na przykład dużo. Dużo tego nie ma. Bo ja bym chciał też... Bo patrzcie, on nie ma takich dobrych postaci jak ja, bo ja to kiedyś też dużo grałem i potwierałem po sobie bo zawsze po 10 i mi wyskakiwały takie postacie, jeszcze się wymieniałem trochę, ale dobra. Już dotyczy Sped. Sped Roblox. Czy ty mnie w ogóle oglądasz? Czekaj, czekaj, napiszę mu. G O.
A chwila, bo to jest... Oglo, O, oglo, D, A, Sz. Oglądasz M, I, M, N, I, E, M, N, I, E, M, N, I, mnie. Ej, zaraz się przekonamy, co? Ej, bo jak on mnie ogląda, to to jest mój widz tak naprawdę. Czekaj. Jeszcze się przekonamy. Sobie co napiszę w ogóle. On gada po angielsku. I to znaczy chyba tak? Albo tak, albo nie. Ja nie wiem, co to znaczy. Ja nie gadam po angielsku niestety. Też bym mógł, ale... No dobra, pogadam z nim. Halu? Dobra, nie, dobra, nie, to nie ma sensu, bo jeszcze zmienię swój język do takiej opcji i nie będziecie mnie rozumieć, to bez sensu będzie wtedy. Ale zobaczcie, on jakby... Ej, bo ja na przykład nie mam też Jump Mastera, bo jeszcze właśnie przetestujemy kapłana, ale to w innym od... Przecież teraz go testujemy, ej! Ty, to jest dobry pomysł. Ej, ile mam IQ teraz? Napiszcie mi, ile mam IQ. Przecież on tyle nawalił postaci. Ej, bo ja bez sensu brałem tego z pistoletu, bo ja nie wiedziałem, że on ma małego startera. Też nie wiedziałem, bo myślałem, że przez cały czas on ma tego małego startera. Ej, bo muszę coraz więcej postawić postaci, bo patrzcie, ej, będziemy mieć taki syf. Ej, patrzcie, jaki ma syf, co to się dzieje? Bo tak syf nawalo... Okej, okej, dobra, wyszłem. I jeszcze przed to jest, bo jeszcze, dobra, i to tak, 100 się zostawiamy i teraz tak. 1200 to będziemy i teraz w kolejnym odcinku przetestujemy. Ej, czekaj. Ej, a bo to jest za Robuxy? Ten to? Oby to nie było za Robuxy, proszę, oby to nie było za Robuxy. A nie, bo tu nie ma pakietów za Robuxy, nie, patrzcie. Przecież nie. Są pakiety, na przykład plecak, VIP. VIP to prawdopodobnie nic nie daje.
Dobra, no. Mi się wydaje, że VIP tak naprawdę nic nam nie da, no bo patrzcie. Czy nie by mógł nam dać. Ale dobra, to już za chwilę. I teraz tak. Tu mamy tego szeryfa, i bo ja chcę przetestować coś jeszcze, czy co będę miał w kolejności teraz? Skrzynki. Dopiero tutaj będziemy, okej, no to coś. Ej, bym mógł tak naprawdę odpalić potkę na ten i bym mógł to zrobić, no patrzcie, teraz nie trwa tak długo. Ale patrzcie, tu mamy coś. Czemu to kosztuje tak dużo? 600 robuxów, no bez jaj. Ty to zawsze kosztuje? Nie, to niemożliwe. Poczekajcie. Okej, mamy kolejną miksturkę, nie wiem po co mi, ale okej. Ciekawe, i mi się wydaje, że 20 dzień to chyba będzie ostateczny. Dyrygenta to sobie zostawimy na wymianę, jakąś i to też sobie zostawiamy. Na jakiegoś mityka, bo mi tam brakuje na przykład ten wilkołak. O, na wilkołaka, ale to będzie dobre. Ale niestety nie pokażę wam pewnie na nagraniu. Ja bym chciał zrobić taki prezent dla widza, jakby na przykład ktoś nie grał. Ale okej. Już nie mówię. Jaki szkieleton, co? Ej, jest jakiś tutaj szkielet? Bo też mnie to ciekawi, czy to jest jakiś szkielet? Skeleton Horse. Aha! O to mu chodzi! Skeleton Horse. Zgodny. To jest godny, no. A nie, to jest godny, to jest golden. Ej, godny i golden, to się tak dziwnie wymawia. Ej, w ogóle patrzcie. Jak zrobić na przykład go? Jak zrobić na przykład go? Go! Go! No go już wiemy, ale na przykład ze wszystkich innych to ja nie wiem. Za Robuxy na przykład? Tu na przykład mamy jednego za Robuxy, ale drugi to ja nie wiem. Ej, chyba że coś zrobili jeszcze w tym update'cie, no. Zobaczmy sobie, tu mamy VIP za Robuxa, to nie. No to mamy Farma, tu są takie dwie. Czemu tu są dwie? A nie, nie, to jest po prostu plac handlowy, okej, no. Mi się wydaje, że odcinek poszedł dobrze, więc ja się z wami trzymam. Hej, hej, pa!